Witam, jestem protetykiem słuchu. Zapraszam do naszego oddziału GEERS, gdzie pokażę, jak wygląda moja praca. Jesteśmy obecni na polskim rynku od ponad 30 lat, oferując osobom niedosłyszącym nowoczesne rozwiązania w zakresie protetyki słuchu. Protetyk słuchu to niszowy zawód, ale zdecydowanie jest to zawód przyszłości. Z roku na rok wzrasta świadomość potrzeby profilaktyki, a protetycy słuchu pomagają osobom z niedosłuchem. Protetyk słuchu wykonuje badania słuchu umówionym klientom, dopasowuje aparaty, dokonuje przeglądu oraz serwisowania. Omawia także pielęgnację i obsługę aparatów słuchowych. Każdy klient wymaga indywidualnego podejścia. Poświęcamy im odpowiednią ilość czasu, kierując się zaangażowaniem i empatią. Do naszych oddziałów przychodzą różni klienci skarżący się na trudności ze słyszeniem. Często opowiadają o problemach w porozumiewaniu się z najbliższymi, o trudnościach komunikacyjnych w pracy, sklepach czy w urzędzie. Słyszymy wiele takich historii, często bardzo przejmujących. Naszym zadaniem jest przywrócić komfort słyszenia, a gdy dokonamy odpowiedniego dopasowania aparatu słuchowego i widzimy pozytywne reakcje zadowolonych klientów, jest to dla nas największa nagroda. Posiadamy nowoczesne studia słuchu, w których wykonujemy badania. W sposób obrazowy i czytelny omawiamy wyniki, przedstawiamy na monitorach zakresy niedosłuchu, aby każdy klient oraz jego rodzina mogła zrozumieć, z jakimi problemami mierzą się osoby cierpiące na niedosłuch. Stawiamy na ciągły rozwój pracowników. Zawód protetyka słuchu jest zawodem wszechstronnym, wymagającym umiejętności z różnych dziedzin życia, dobrego komunikowania się z ludźmi, zdolności technicznych i manualnych. Protetyk musi opanować m.in. podstawy fizyki, anatomii, psychologii, a także budowy aparatów słuchowych. Aby pomóc naszym pracownikom, przygotowaliśmy rozbudowane pakiety szkoleń wewnętrznych, które skupiają się zarówno na części merytorycznej, jak i praktycznej. Kształcimy i przygotowujemy od podstaw pracowników do pełnienia roli protetyka słuchu, a wieloletnia i doświadczona kadra dba o wysoką jakość prowadzonych szkoleń. Ponadto od 2016 roku jesteśmy częścią grupy Sonova, światowego lidera nowoczesnych rozwiązań w zakresie aparatów słuchowych i implantów ślimakowych. Dzięki temu nasi klienci mają dostęp do innowacyjnej technologii, niezawodnej jakości produktów, a pracownicy satysfakcję z obsługi najnowocześniejszych rozwiązań dostępnych na rynku. Dodatkowo międzynarodowy zasięg oraz skala naszej firmy umożliwia rozwój naszych pracowników w wewnętrznych strukturach organizacji zarówno w obsłudze klienta, jak i w działach wspierających. Nie czekaj i dołącz do naszego zespołu!